My jesteśmy po tygodniu pracy tutaj na obozie. Wiadomo, te pierwsze obozy zawsze są ciężkie, jest dużo pracy bez piłki, gdzieś jeszcze to, to czucie piłki myślę, że dopiero przyjdzie na drugim obozie. Tutaj mieliśmy na zadanie, zadanie wybiegać to, no i pozytywnie chcieliśmy zaakcentować ten, tą końcówkę obozu, no niestety przegrana, nie udało się. Fakt faktem, że goniliśmy wynik, bo było trzy zero, to trzy dwa może też inaczej trochę wygląda, ale mimo wszystko jest przegrana.
Mhm. Ty strzeliłeś jedną z bramek z główki, mimo że nie, nie masz zbyt dużego wzrostu, ale udało się.
No tak, udało się. Bramka cieszy, ale, ale no, mimo wszystko jest przegrana, także, także nie ma się tak co hura cieszyć, tylko dalej pracować.
Mhm. Nogi dzisiaj nie chciały chyba aż tak bardzo pracować po tym zmęczeniu.
No nie, nie, w nogach, w nogach siedzi, bo jesteśmy po ciężkiej pracy, dużo było intensywności właśnie na, na nogi, także dopiero po, po jakimś czasie przyjdzie ta świeżość w nogach i myślę, że na Cyprze już będzie to inaczej wyglądało.
Strzeliłeś jedną z bramek, aczkolwiek na początku nie była ona uznana jako twoja.
No wydaje mi się, że, że, że myśleliście, że, że to Piotrek przeciął lot i bramkarz też tak myślał i, i dlatego jej nie, nie poszedł na tą piłkę i ona wpadła po długim rogu.
Mhm. Widać było, że właśnie ten ruch Piotrka zmylił całkowicie bramkarza, ale gdyby nie ty, to ta bramka by w ogóle nie padła.
Ale myślę, że, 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 że jeżeli Piotrek by ją dotknął, to to by była też bramka po krótkim słupku.
Mhm.
Więc, więc to, co, co czy wrzuciłem, to, to, to nie ma znaczenia. Ważne, że ten ruch był.
Mhm. Zrobiłeś dobrą zmianę, bo tą twoją stroną szły bardzo dobre akcje. Wyglądałeś dobrze fizycznie, mimo tego, że duża praca za wami na tym zgrupowaniu.
No tak, jest ciężko, szczególnie mieliśmy wczorajszy dzień bardzo ciężki, trzy treningi i, i dzisiaj chodziło o to, żeby ten sparring po prostu wybiegać, bo nas też było dużo zawodników i w mniejszym odstępie czasowym graliśmy. No, czy, czy dobra zmiana, to już trener oceni.
Dzięki.
Dzięki.